Pamiętniki Mordbota i cała masa innych morderczych robotów, automatów, sztucznych inteligencji. To goście, których postanowiliśmy zaprosić dzisiaj do programu Się Zobaczy. Zapraszamy zatem.
Yy, tak, Łukasz Adamski i Piotr Gociek.
I Piotr Gociek. Czas na czołówkę, potem na nas, a potem jeszcze będą polecajki, też nasze. Zaglądamy dzisiaj do serwisu Apple T V plus. To jest taki wywoływacz tematu, który jest bardzo obszerny, bo właściwie jakbyśmy chcieli zrobić długą listę e, negatywnych bohaterów filmów i seriali ostatnich lat, no to mielibyśmy tutaj całe ściany wytapetowane rozmaitymi buntującymi się maszynami, jakimiś krwiożerczymi Megan, sztucznymi inteligencjami, które próbują opanować Ziemię, tak jak to w Mission Impossible mówiliśmy tydzień, tydzień temu się dzieje i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak, tak. Tak, tak.
Pamiętniki Mordbota, serial, który jest zrealizowany na podstawie książek Marty Wells. Tę autorkę akurat Polacy mogą też znać z książek fantasy, wydawanych kilkanaście chyba lat temu, nawet troszkę, troszkę wcześniej. Zwrócił moją uwagę dlatego, że tam jest jeden z moich ulubionych chwytów w fantastyce, a właściwie w komedii fantastycznej, bo to jest też komedia.
Mhm.
To jest coś, na czym ja się wychowywałem. Jak byłem mały, trafiła w moje ręce książka Cyberiada Stanisława Lema i tamten greps, że bohaterowie, którzy są jak jeden mąż, robotami, mówią straszliwe rzeczy, wyszydzając to, czym są istoty białkowe, bladawce, prawda, które mają bardzo dziwne obyczaje, są generalnie obrzydliwe, gdyż niestalowe i też nie najmądrzejsze.
Mhm. Mhm.
To jest świetny punkt wyjścia do właśnie krytyki tego, jak nasze ludzkie wady wyglądają. I to jest chwyt, który w Mordbocie został powtórzony, ponieważ główny bohater, narrator też tej opowieści, specjalny automat strażniczy, to jest taki robot, który nie tylko ma świadomość własnej osobności swojego odrębnego istnienia, ale jeszcze skasował sobie moduł, czy właśnie obszedł moduł, który, który nakazuje mu bezwzględne posłuszeństwo i stał się wolnym robotem, który komentuje to, co dzieje się dookoła, żyje w ukryciu, między, znaczy ukrywając swoją osobność między ludźmi, przynajmniej na początku tej opowieści ukrywając, no i komentuje to, co dzieje się dookoła, co jest oczywiście źródłem głębokiego komizmu.
Mhm.
W robota, dodajmy, wciela się całkiem zresztą nieźle Aleksander Skarsgård.
Tak, tak, z tej właśnie rodziny e, Skarsgårdów, tak, tam jest Bill Skarsgård, który był Pennywise'em, jak pamiętamy, tak, i, i e, oczywiście Stellan Skarsgård, ojciec.
Skarsgårdów.
Mm, e, mm, tak, no my go znamy między innymi skąd? Z Sukcesji. Ja uwielbiam jego rolę w Sukcesji.
A ja też go pamiętam z, jeszcze z True Blood, bo on, on to był chyba taki przełomowy moment dla niego, nie?
Tak, z True Blood. Tak, tak, tak. Y, Ja, wiesz co, ty mi poleciłeś ten serial, ja wszedłem w ten serial bardzo gładziutko, szczególnie, że odcinki są krótkie, dwadzieścia parę minut.
O, dwadzieścia parę minut, trzydzieści, tak.
Mam takie wrażenie, że możliwe, że z tego mógłby wyjść spokojnie siedemdziesięciominutowy film, <clears throat> chociaż też mm, krótki metraż mógłby z tego być, bo on się, on się opiera na tej koncepcji właśnie sa- tak, sarkastyczny, ironiczny robot, ci naukowcy, którzy podbijają te planety, to są hipisi w ogóle, jacyś tacy dziwni, nie, dosyć wolnomyśliciele i on gardzi nimi.
Mhm. Na tym jednym grepsie, tak. Mhm. I wolnozwiązkowcy również.
Tak, i on nimi gardzi, mówi, no, czy, czy ich już zabić, czy jeszcze nie, tak? I to się wszystko wpisuje w taką em, koncepcję em, Deadpoola trochę, czyli to wszystko jest, tak, to jest ten rodzaj humoru.
Tak, tak, to jest ten rodzaj humoru, tak. Mhm, mhm.
I to mi się po prostu dobrze oglądało. Natomiast to jest coś, co bardzo no, wpisuje się jednak w to, co dawno zapoczątkowało kino, znaczy najpierw literatura oczywiście, ale to, co widzieliśmy czy w Łowcy Androidów, czy oczywiście w Terminatorze, mamy tutaj T tysiąc i T osiemset, tak, przed nami, czyli w całej tej debacie o transhumanizmie. I wiesz, kiedy ja oglądam takie seriale jak ten Murderbot, czyli Mordbot, czy Pamiętniki Mordbota, taki jest tytuł, no to e, jednak oglądając to, można sobie zadać pytanie, jak blisko to jest rzeczywistości. A chyba jest coraz bliżej. I kiedy widzimy te pierwsze roboty, czy to przez Elona Muska produkowane, czy przez innych, te pierwsze androidy, tak? Pewnie niedługo pojawią się cyborgi, czyli jakaś taka e, no, złączenie się ludzkiego organizmu z robotem.
Słuchaj, robocie automaty policyjne w Chinach, prawda? Już są, już istnieją, już działają.
Samochody bez, tak, w Los Angeles już działają.
Samochody bez, bez kierowców. Ostatnio gdzieś mi się obiły, ostatnio mi się gdzieś o oczy obiły takie nagłówki w rodzaju, że tam na jakimś portalu czy w jakiejś firmie wydano polecenia algorytmom sztucznej inteligencji.
W San Francisco.
Sztuczna inteligencja nie wykonała tych poleceń, uważała, że wie lepiej, co powinna dalej robić, prawda?
Mhm. Tak, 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 tak.
Więc gdzieś tam zbliżamy się pomału do jakiegoś bardzo niebezpiecznego punktu. Masz rację, tak, ale z drugiej strony, bo to jest rzecz dwutorowa, zawsze takie historie o tych morderczych robotach albo buntujących się sztucznych inteligencjach i te, ta, ta pogarda, ta mizantropia dla rodzaju ludzkiego, to zawsze w fantastyce była też pewna metafora.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że w ogóle wątek robota, musimy się cofnąć do Karela Czapka, do słynnego dramatu R U R, Rossum Universalis Robot, czyli sztuczny robotnik, który ma odciążyć człowieka od naj, najtrudniejszych zadań, czyli ma być, krótko mówiąc, robolem, który będzie na nas zasuwał.
Mhm.
A ponieważ nie ma uczuć, jest tylko maszyną, no to można go wykorzystywać, kazać mu robić wszystko i my jesteśmy czyści. Ale bardzo szybko fantastyka zaczęła mówić, no moment, moment, ale może między nami a robotami jest taka relacja jak między naszym stwórcą a nami. To znaczy, tak, bawimy się w Boga i jesteśmy w związku z tym odpowiedzialni za stworzenie kogoś, tak jak jesteśmy odpowiedzialni za spłodzenie, wychowanie dziecka.
I my się, i my się bawimy w Boga. Mhm.
No i co, jeśli się okaże, że te istoty to nie jest tylko sterta oporników, tranzystorów, silników i jakichś tam obwodów logicznych, tylko y, na przykład zacznie przechodzić testy Turinga, zacznie zachowywać się w sposób nieobliczalny, tak, ale przede wszystkim czy może, czy może mieć duszę, czy może mieć uczucia.
Czy ma tą samo, samoświadomość?
Mhm.
Na tym jest oczywiście zbudowany cały serial Westworld, a wcześniej film, tak, Crichtona. Ja, wiesz, z tych wszystkich opowieści, a dużo, tak, no bardzo dużo się pojawia tych, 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 tych historii mm, o robotach, czy to Steven Spielberg zekranizował nie, scenariusz Stanleya Kubricka, A I, Sztuczna Inteligencja.
Według opowiadania Briana Aldisa Długie popołudnie Ziemi, to zresztą jeden z lepszych filmów na ten temat, jakie powstały, tak.
Tak, tak. Jeden, jeden z lepszych, czy to, czy to no, Ex Machina Alexa Garlanda. Ale wiesz, ja najbardziej chyba moje serce mm, chwycił taki film, o którym dzisiaj trochę zapomnieliśmy, After Yang z Colinem Farrellem.
O, znakomity film, znakomity.
Kogonada, Kogonada, taki jest reżyser.
Tak, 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 tak.
I wiesz, co mnie najbardziej chwyciło w tym filmie, bo to, to, to też to, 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 był, to był film o tym, jak ojciec rodziny um, musi sprowadzić nowego robota, bo tamten robot stracił datę ważności, zepsuł się i już nie jest naprawialny.
Mhm.
I tam jest obudowane to wszystko wokół tego, że wyjmują mu pamięć temu robotowi, tak? I oni sobie zdają sprawę, ta rodzina cała, że ten robot y, y, sam decydował o tym, jakie rzeczy zapamięta, jakie sobie zapisze w, na swoim twardym dysku. I nagle się okazało, oni zobaczyli, że te roboty, ten robot, tak, który im służył, był tam od wychowania dzieci, on był takim babysitter, on zapisał sobie tylko te momenty, które były spędzane razem z rodziną, to znaczy ten czas.
Mhm, mhm, mhm.
I nagle y, ci ludzie zadawali sobie pytanie, no zaraz, jeżeli dla niego najważniejsze to, co w życiu miał, to jest ta część y, spędzana z rodziną, tak, życia, to jest, to są te momenty, no to może ten robot ma duszę, ma serce, może on nas kocha, a jeżeli on nas kocha, to jakie my mamy prawo, żeby decydować o nim, żeby on był naszym niewolnikiem?
Mhm. Mhm. Wiesz co, perfekcyjnie to pokazuje film Sztuczna Inteligencja, czyli A I Stevena Spielberga, który zresztą nie bez powodu i moim zdaniem bardzo mądrze odwołuje się do opowieści o Pinokiu, tak? Bo tamten główny bohater, ten mały android, chce być prawdziwym chłopcem, tak naprawdę, prawda?
Mhm. Haley Joel Osment. Tak, tak, tak.
Bo tam mieliśmy mm, bardzo ładnie pokazaną jakby kolejną, kolejną potrzebę, dla której my się być może będziemy otaczali sztucznymi istotami. W pewnym sensie już trochę się tak dzieje, już tłumaczę, bo oczywiście tak.
Mhm.
Seksboty, tak, do zaspokajania y, y, potrzeb seksualnych, oczywisty kierunek.
Mhm.
Roboty militarne, tak, oczywiście. Y, roboty, które będą nas wyręczały w zajęciach y, y, lecące gdzieś do gwiazd, na powierzchnię obcych planet, asteroid i tak dalej, jak najbardziej. Ale w filmie Spielberga mieliśmy figurę taką oto. Para, która utraciła dziecko, dostaje dziecko zastępcze, które jest, uwaga, zaprogramowane do tego, żeby kochać, tak? No i teraz, a potem zostaje odrzucone, potem zostaje odrzucone, więc pytanie, na ile będziemy, czy jesteśmy w stanie zaprogramować kogoś do tego, żeby był dla nas przyjacielem, czy sprawiał wrażenie przyjaciela, towarzysza, kogoś, kto przynosi nam komfort w życiu, nie taki jak <laughs> seksboty miałyby, miałyby przynosić, i jak później potraktować efekt pracy naszych rąk.
Mm. Mm. Mm.
To jest rzeczywiście, rzeczywiście zabawa w Boga. I tu znów dochodzimy do, do metafory głębszej, bo przecież wychowywanie dzieci jest w pewnym sensie ich programowaniem, tak? My rozmaitymi bodźcami dzieci uczymy tego, co jest dobre, co jest złe, jak się powinny zachowywać, jak się powinny do nas odnosić, jak się powinny odnosić do siebie nawzajem.
Mm.
Bierzemy zatem za to, za to odpowiedzialność. Jeżeli dodamy do tego oczywiście ten element nieobliczalności, to znaczy, że dzisiaj już nawet ludzie, którzy programują sztuczną inteligencję, mówią, że oni nie wiedzą, co się dzieje wewnątrz tych algorytmów, prawda?
Mm. Mm.
No to rzecz się robi podwójnie ciekawa.
Mm, tak, tak. No i to jest zawsze to pytanie, które musi dotykać religii, musi dotykać szczególnie naszej religii, tak? No, judeo-chrześcijaństwa, no bo i judaizmu, i chrześcijaństwa, mm, czyli pytanie o wolną wolę. Nie? Znaczy, to jest właśnie coś, co wyróżnia naszą religię mm, od innych, ja już nie mówię o, wiesz, wierzeniach pogańskich, ale też od monoteistycznej religii, jaką jest islam trochę. Czyli wolna wola, nie? Czyli że Bóg nam daje prawo do odrzucenia siebie samego. Bóg sam siebie ograniczył naszą wolnością. Nie? Mówi, słuchajcie, możecie mnie odrzucić, możecie mnie y, zupełnie olać. Wiecie, jakie są konsekwencje tego, tak?
Mhm, mhm.
Jeżeli mnie odrzucicie, ale macie prawo do tego. I teraz tutaj się pojawia ta wolna wola u robotów. To widzieliśmy, widzieliśmy w Westworld, kiedy te roboty się buntują, opuszczają ten park rozrywki i stają się autonomiczne. To widzieliśmy trochę też w Terminatorze, tak? Szczególnie w tym drugim Terminatorze Jamesa Camerona. Kiedy to ten Arnold Schwarzenegger, kiedy się staje już tym dobrym robotem, on też uzyskuje tą taką samoświadomość i, i
Nawet możemy powiedzieć, że wyhodował sobie sumienie, prawda? Możemy tak, nie?
wyhodował sobie sumienie. Tak, tak, i wyhodował sobie sumienie.
Mhm.
I teraz na ile te roboty mogą nas odrzucić jako ludzi? Tyle, że to pytanie nigdy nie powinno być moim zdaniem zadane, bo my nie możemy się bawić właśnie w Stwórcę i w Boga.
Mhm.
To znaczy nam Bóg nie dał, ja jako osoba wierząca tak uważam, że Bóg nie dał nam prawa tworzenia sobie kolejnych istot, którymi możemy rządzić.
A ja zaproponuję spojrzenie na cały ten problem i wszystkie te historie jeszcze od innej strony, bo prawda jest taka, że Nie sądzę, znaczy, prawda, tak jest moje przekonanie na podstawie rozmaitych lektur, także rozmów z ludźmi, którzy się tym zajmują, obserwacji, lektury naukowych artykułów na temat tego, co się dzieje. Nie jestem takim optymistą jak Ray Kurzweil, który głosi, że jakaś osobliwość za moment nadchodzi, że sztuczna inteligencja się obudzi.
Mhm.
To jednak jest imitacja pewnych procesów i wydaje mi się, że jednak ery myślących, czujących maszyn z sumieniem i tak dalej, z wolną wolą raczej nie doczekamy.
Mhm.
Ale w takim razie pojawia się pytanie, to dlaczego nas tak bardzo te historie fascynują? Bo, bo, bo fascynują nas nie, niezwykle i na rozmaite sposoby w literaturach, w komiksie, w serialach, w kinie. Do tego pro, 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 programu, do tego problemu powracamy. Ano dlatego, że u korzeni tych historii jest takie przekonanie, że jesteśmy niedoskonali.
Mhm.
Jesteśmy, my jako ludzie, jako ludzkość, jesteśmy niezadowoleni z tego, jacy jesteśmy, jak budujemy swoją historię, jakich rzeczy się dopuszczamy, więc jest to marzenie o tym, żeby świat ulepszyć.
Mhm.
Więc może w takim razie ulepszymy go w ten sposób, że zamiast ułomnych nas pojawi się ktoś lepszy, ktoś doskonalszy. A to wtedy ktoś przychodzi i, i mówi tak, no dobrze, ale jeżeli my jesteśmy ułomni, no to dzieło naszych rąk też nie może być doskonałe.
Mhm.
Musi być ułomne.
Mhm.
Nie ma, nie ma innego wyjścia. Po prostu to jest z samego założenia e, e, tak stworzone.
Tyle, że my mamy...
A to oznacza, że mamy do czynienia jakby z kolejną odmianą myślenia tego utopijnego, tego lewicowego przekonania o tym, że mm, zamiast zaakceptować swoje y, grzechy, swoje niedoskonałości, to, że właśnie tacy, tacy jesteśmy, musimy każdego dnia walczyć o to, żeby być lepszym, mądrzejszym, żeby się, żeby, żeby się instynktom najniższym nie poddawać i tak dalej, i tak dalej, że można to jakimś jednym ruchem lekko załatwić.
Mhm.
Jedni mówią, bo jest tam potrzebny doskonały system społeczny, a inni powiedzą, e, nie, jak się przepiszemy do chmury naszą świadomość, albo jak wymyślimy myślące roboty, to one wreszcie pozbawione uprzedzeń będą mogły, y, będą mogły coś z tym światem zrobić.
Mhm. Mhm.
Tymczasem e, wrócę tu do tego problemu z następstwem, czyli ułomna istota zawsze e, może dać początek jedynie ułomnej istocie.
Mhm.
Niedawno na Stanfordzie były takie badania prowadzone nad czatem G P T i innymi e, sztucznymi inteligencjami, tymi komercyjnie wykorzystywanymi, między innymi Alphabetem Google'a, Metą, wiesz, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I co się okazało? Że nawet demokraci, mówię o y, wyborcach demokratów w Stanach Zjednoczonych, uważają i mają do tego podstawy, i badania to potwierdziły, że sztuczne inteligencje mają lewicowy odchył.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? No bo karmią się, to są wielkie agregaty, karmią się tym, co jest w internecie, w związku z tym nabierają y, uprzedzenia.
Tym, co jest w internecie, tak, tak.
I teraz sytuacja, w której uprze...
Ale rasistowskie też często miały.
Też, tak. I teraz sytuacja, w której nagle sztuczna istota, sztuczny algorytm, sztuczna inteligencja ma być jedynym arbitrem elegancji, jedynym źródłem prawdy, yy, no, zaczyna się robić bardzo, bardzo niepokojące.
<laughs> Mhm. Tak, tak, ale wiesz, no my też, dlatego ja mówiłem o tej wolnej woli, bo my nie, nie jesteśmy w stanie sami się ograniczyć. Oczywiście my jako zachodnie społeczeństwo stworzyliśmy system prawny, który nas ogranicza, tak? No on dzisiaj jest też obalany, tak? No ten, ta, ta liberalna demokracja, która miała właśnie nas zabezpieczać przed tyranią, ona jest też obalana, tak? Bo, bo też no, to jest cały problem też demokracji, kiedy do, dokładnie tak, kiedy jest, kiedy właśnie ta większość staje się też tyranią, nie?
No ale bo się, bo się też sama wyrodziła w tyranie w pewnym momencie.
E, Natomiast wiesz, my się nie, my jako ludzkość jesteśmy ułomni zawsze od samego początku, to znaczy od kiedy tylko pamiętamy, od grzechów pierworodnego pierwsze co zrobiliśmy, to stworzyliśmy sobie niewolników, tak?
No od, od grzechu pierworodnego.
I później wszystkie te systemy, i to nieważne, czy to, czy, czy była to monarchia, czy były to izmy wszystkie, tak? Czyli, czyli nazizm, faszyzm, komunizm, ale też w jakimś stopniu demokracja. Czy te, te systemy też tworzyły sobie niewolników, tak? Czy to system chłopów pańszczyźnianych, czy to w Stanach Zjednoczonych systemowy, e, znaczy niewolnictwo i systemowy rasizm. Zawsze jeden człowiek starał się panować nad drugim, bo, bo nie wyciągnęliśmy lekcji, którą daje nam Jezus Chrystus, tak? Który mówi nie, miłujcie się, prawda? Znaczy, jakby miłość jest najważniejsza i nastawienie drugiego policzka. I teraz my, jako ułomne istoty, nie możemy stworzyć robota, który nie będzie też ułomny, tak?
Ale marzymy o tym, bo przypomnę ci, to jest tak, kluczowe hasło tak naprawdę dla tych wszystkich historii i właśnie dla tego złudzenia, tego marzenia o robocie, istocie doskonalej, doskonałej, mądrzejszej od nas, która e, pomoże nam stać się lepszymi, czy może w jakiś, spróbuje w jakiś sposób nas zastąpić albo nas naprawić, to jest to hasło, które się pojawiało w Blade Runnerze.
No bo mamy pęd do Boga. Mhm.
To jest to hasło, e, którym reklamowano replikantów.
Mhm.
More human than human.
Mhm.
Bardziej ludzki niż człowiek.
Tak.
I na tym przeciwstawieniu przecież łowca robotów Blade Runner był właśnie zbudowany, że w pewnym momencie Rick Deckard, łowca robotów, odkrywa, że istoty, na które poluje, wykazują więcej empatii niż ludzie, którzy go otaczają, i że tak samo pragną żyć jak każdy inny człowiek naturalnie urodzony.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest sedno tego marzenia. More human than human. Nam się wydaje, że niedostatki nasze jesteśmy w ten sposób w stanie naprawić.
No dlatego widzisz, dlatego pięknie tutaj pętlę robimy do samego Mordbota, który tak bardzo szybko rozpoznał naturę ludzką, że tylko może gardzić nami.
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak, że mówi, że, <laughs> że jest znudzony, jest zblazowany, bo to jest uroczy, zblazowany robot.
<laughs> Tak, tak. Ale jest uroczy, zblazowany robot i to jest taka figura, pamiętasz, i u Douglasa Adamsa, i w różnych komediach fantastycznych się to pojawiało, w, w tym, w Czerwonym Karle, prawda, i tak dalej.
Mm.
Moglibyśmy bardzo, bardzo długo wymieniać. Tam jest jeszcze taki zabawny grepsik, że e, ulubionym zajęciem tego robota zbuntowanego jest oglądanie e, w streamingu wszystkich możliwych seriali, programów i tak dalej, soap opera, science fiction.
Soap, soap operów. Tak, tak.
Oczywiście najbardziej interesują go te o relacjach ludzie-roboty, to jest bardzo, bardzo zabawne, ale wiesz, to też podoba mi się, bo ja czytałem też książki Marty Wells One dostały całą masę jakichś tam nagród, Locus, Nebula, Hugo i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak. Mm.
Moim zdaniem nie są to rzeczy na poziomie tych nagród, znaczy jak się porównuje z klasycznymi powieściami science fiction, wiesz, Dicka, Heinleina, Clarka, to jest słabsza literatura, ale po prostu taką się dzisiaj pisze i nagradza e, fantastykę.
Mm.
Natomiast e, bardzo mi się podoba e, ten pomysł wyjściowy. To się później zmieni, ale nie będę spoi-, spoi-, spoilerował. Mianowicie ten wybór robota. No bo tak, masz automat, który właśnie wyzwolił się, ale jednocześnie no, ma tą samą świadomość i, i, i jego, on wprost tak rozważa, nie?
Mm.
Że tak, no dobrze, mogę ich wszystkich wymordować, no ale wtedy mnie zamordują.
Mm.
Tak?
Tak, tak, tak.
No dobrze, to mogę w takim razie gdzieś uciec, odciąć się od nich. No ale jak ucieknę, no to się zorientują, że mam wolną wolę i tym bardziej za mną podążą i mnie zamordują.
Tak, tak.
Więc rozwiązanie pośrednie, kompromisowe jest takie, że będę dalej udawał, że jestem ich niewolnikiem, będę się zachowywał, jakby nic się innego nie stało, a wewnątrz będę wolny i z odrazą będę obserwował i komentował to, co dzieje się dookoła. Czyli mamy, wiesz, tutaj kogoś, kto trochę tak jak y, y, ten y, gracz w systemie totalitarnym, który mówi, no nie mogę zbuntować się przeciwko systemowi, bo mnie zabiją albo będą prześladować mnie i moją rodzinę, więc będę zachowywał się tak, jak system tego ode mnie wymaga, ale wewnętrznie zachowam, wiesz, wolność.
Mm. Mm. <laughs> No i wiesz co, ja tutaj tylko mogę powiedzieć amen, o czym zapominają ludzie i roboty.
Nie? Należy o tym pamiętać.
<laughs>
Należy też pamiętać o tym, że rozmaite inne programy nagrane pod szyldem Się Zobaczy można oglądać w internecie. Bardzo prosimy o lajkowanie, bardzo prosimy o subskrypcję kanału Otwarta Konserwa, gdzie można nasze pogadanki obejrzeć. Zapraszamy na Patronite'a, gdzie kanał Otwarta Konserwa można wesprzeć. No i zapraszamy jeszcze teraz na polecajki. Ty może zaczniesz?
No ale razem robimy.
A czekaj, mamy wspólną polecajkę dzisiaj.
To oczywiście, taką? No jak można nie mieć?
A no właśnie, a no właśnie.
Ja się nawet specjalnie ubrałem, zobacz, w takie, o, w takie kowbojskie ciuchy.
A to, a to nie? To nie jest specjalnie też?
To jest Sam Elliott przywieziony tutaj, tak.
Sam Elliott. Sam Elliott w wersji z filmu Tombstone.
Z Tombstone, tak, tak.
I y, dlaczego, dlaczego o tym mówimy?
Nie z Ranczo.
Bo y, pojawiła się na Blu-ray w wersji cztery K, odświeżona, cyfrowo, odrestaurowana w mega rozdzielczości wersja filmu Tombstone z dziewięćdziesiątego trzeciego roku George'a P.
Mhm.
Cosmatosa, y, który jest jednym z moich ulubionych westernów.
Mhm.
Aczkolwiek powiem ci, że jeśli chodzi o historię o Wyacie Earpie i słynnym pojedynku w OK Corralu, no to mam też wielki, wielki system, sentyment do filmu Lawrence'a Kasdana Wyatt Earp z Kevinem Costnerem.
Mhm. Wyatt Earp. Mhm.
Właśnie to jest świetny film. To mogą Państwo sobie też w internecie na jakiejś edycji D V D poszukać, bo w streamingu z tego co widziałem to nie ma niestety.
W Deadwood też chyba dotykali tego tematu w wybitnym serialu
Tak, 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 tak. Natomiast Tombstone to jest kawał znakomitej rozrywki, przede wszystkim z genialną rolą drugoplanową Vala Kilmera, którego żeśmy niedawno pożegnali, bo takiego Doca Holliday'a, jak zagrał Val Kilmer w filmie Tombstone, no to ja naprawdę na ekranie nie widziałem, a oglądałem wszystkie możliwe, poczynając jeszcze od wersji Johna Wayne'a, wiesz, opowieści o pojedynku w OK Corralu.
Vala Kilmera. Tak, tak, szczególnie, że to prawdziwa postać.
Mhm.
To, to też był ten taki czas, kiedy powstawały, znaczy czasami Hollywood tak miało, że robiło dwa filmy na ten sam temat.
Mhm.
Pamiętasz, był Dzień Niepod- był, był e, chyba Dzień Niepodległości i Deep Impact jakoś tak, to drugi.
Nie, nie, był Deep Impact i Armageddon.
I Armageddon, sorry, tak, tak, tak.
Był film Red Planet i Mission to Mars Briana De Palmy, prawda?
Tak, tak, jeden Briana De Palmy, tak, tak. I tutaj mamy tak samo, bo to dziewięć, to, tak, tak, Tombstone dziewięć trzy, Wyatt Earp dziewięć cztery i to jest zdumiewający film, bo to jest jeden z tych filmów, który, który bardzo, bardzo w takich bólach powstawał i wyszło dużo lepiej niż się wszyscy spodziewali, bo tam, no, dzięki aktorstwu też, tak, tam jest wybitna właśnie rola, bo to, to jest nie tylko Val Kilmer, tak, ale który stworzył jedną z najwybitniejszych swoich ról, ale to jest również Kurt Russell oczywiście, ale jako Wyatt Earp jest tam Sam Elliott, jest tam, no jest tam Joanna Pacuła przecież.
I, i też Wyatt Earp i Tombstone w odstępie niespełna roku wchodziły na ekrany. Mhm. Mhm, mhm. No oczywiście jako Wyatt Earp przede wszystkim Kurt Russell, tak. Już ci mówię, kto tam jeszcze jest. Bill Paxton jest tam jeszcze, Robert Mitchum, Michael Biehn, nasz ulubiony, Dana Delany.
Bill Paxton nieżyjący też już. Joanna Pacuła.
Yy, słuch, tak. I czekaj, jeszcze patrzę tutaj, bo jest bardzo długa lista fascynujących, jak to jest Stephen Lang jeszcze, no, no jest, jest na co zwracać uwagę.
Tak, jest tam. Tak, tak. Tam jest nawet Billy Bob Thornton w jakiejś malutkiej roli.
A, tak.
Wiesz, to jest, to jest niesamowite. George P. Cosmatos to jest reżyser, który grecki, o, twoja ukochana Grecja, tak, grecki reżyser. <laughs> Tu mamy oczywiście, tak, książkę.
O, tu ukochana Grecja, tajemnicza Kreta, gorąco polecam.
To jest reżyser, który...
Program zawiera lokowanie produktu.
Tak, ja pierwszy raz zobaczyłem jego nazwisko jako asystent reżysera, to później oczywiście dopiero przy Greku Zorbie.
Mhm.
I on później zrobił e, e, między innymi taki film jak, e, o, gdzieś tutaj są, za tobą jest, Rambo dwa napisał.
Mhm. Mhm.
E, znaczy wyreżyserował Rambo dwa. On razem go napisał z Kevinem Jarrem, to jest zresztą brat Jean-Michel Jarre'a, już nie żyje. Zresztą za scenariusz do Rambo dwa dostali Złotą Malinę. I mm, ja najbardziej kocham George'a P. Cosmatosa oczywiście za Tombstone, ale też za Kobrę z Sylwestrem Stallone.
A, okej, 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 okej.
Uwielbiam Kobrę.
Mhm.
I z Tombstone było tak, że początkowo miał ten film reżyserować Kevin Jarre, który został zwolniony bardzo szybko i zastąpiono go George B. Cosmatosem, ale po latach Kurt Russell i Val Kilmer przyznał rację Kurtowi Russellowi, oni uznali, że George P. Cosmatos był takim ghost directorem. On był reżyserem, który nie zrobił tego filmu, a tak naprawdę wszystko wyreżyserował Kurt Russell, który nie podpisał się pod tym filmem, ale tajemnicą Poliszynela jest to, że Tombstone to jest film Kurta Russella.
Mhm. Mhm, mhm.
To jest tak, jak rozmawialiśmy jakiś czas temu o Mission Impossible, odsyłamy do tego odcinka, że Tom Cruise stworzył, i tutaj przy Tombstone Kurt Russell pociągnął za wszystkie, za wszystkie sznurki, ale wyszło, ma jakąś magię ten film w sobie, ma.
Mhm, mhm. Że tak naprawdę Tom Cruise pociąga za wszystkie sznurki, tak. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Ma, ma. Zdecydowanie broni się znakomicie po latach. Charlton Heston tam się nawet pojawia, szanowni państwo.
Tak, tak, tak.
To jest, to jest rzecz niesamowita, a Joanna Pacuła, o której wcześniej mówiłeś, tą wielkonosą Kate graczy.
Billy Zane przecież tam jest, tak?
Tak, no, naprawdę każda twarz, która pojawia się na ekranie, to jest twarz, którą skądś znamy.
Tam.
I teraz tak, jak ktoś nie ma pieniędzy na to, żeby sobie za gigantyczne zyliony kupować wersję Blu-ray cztery K, U H, coś tam, ble, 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 no to może popatrzeć po streamingu, w odróżnieniu od Wyatta Earpa, którego nigdzie nie można obejrzeć, to akurat Tombstone zdaje się w Prime i w Disneyu chyba jest dostępny, więc naprawdę warto wrócić do tego filmu.
Tak. Tak, tak, ja jeszcze, ja jeszcze dodam, że też sobie przypomniałem, Michael Biehn tam gra. A, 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 a gdzie jeszcze grał Michael Biehn?
Michael Biehn, tak jest, tak.
Najsłynniejsza rola?
W Aliensach i w Terminatorze.
No te... I Terminator. Mówimy tutaj o robotach. W pierwszym Terminatorze jego później reaktywował trochę Robert Rodriguez przy Planet Terror. Bo to jest kanadyjski aktor, on zaginął gdzieś, nie?
Mhm.
On po Terminatorze, po Alien zaginął i nagle go w Planet Terror przywrócił e, właśnie Robert Rodriguez. Także ja kocham absolutnie Tombstone. Nie wiem, czy wiesz, że, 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 że Wyatt Earp, o którym mówiłeś, łączy się w pewnym stopniu z Pulp Fiction, a mianowicie w takim, że Vincenta Vega, oczywiście to była rola napisana dla, dla Johna Travolty przez Quentina Tarantino, ale był taki pomysł, żeby Vincenta Vegę zagrał Michael Madsen. Dlaczego? Bo Michael Madsen zagrał brata Vincenta Vegi, czyli Vika Vegę w We Wściekłych Psach.
Mhm, mhm.
Tarantino miał nawet taki pomysł w pewnym momencie, żeby zrobić film Vega Brothers. O dwóch, o dwóch właśnie, zresztą Patryk Vega tak nazwisko stamtąd przyjął, <laughs> tak, od Vegów. E, tak, wszystko połączyłem.
Jak Państwo widzą, zawsze, jak mówił Łukasz Adamski, kończy się na Quentinie Tarantino.
Ale to zawsze Vega, tak, i, i Patryku Vedze.
No.
Natomiast Michael Madsen odrzucił rolę w Pulp Fiction, żeby zagrać w Wyatcie Earpie. Myślę, że po latach jednak żałował.
Mamy nadzieję, że Państwo nie żałują czasu spędzonego z programem Się Zobaczy. Za tydzień nasze kolejne spotkanie, a za dziś już pięknie dziękujemy i do zobaczenia.